I mamy luty 2022 roku. Tak, w tym roku też opublikuję 20 materiałów od poniedziałku do piątku w dni robocze. Codziennie się pojawi. W środę o 15 zawsze, a w pozostałe dni będzie to 19 lub 20 godzina. Tak, żebym miał po prostu jeszcze zapas i żeby już ta godzina, która ma być, żeby była tego odcinka. Tak. Żeby raczej nie było jakiejś tam obsuwy. Ewentualnie w ekstremalnych momentach. Cześć! Dzisiaj takie małe podsumowanie zeszłego roku i powiem Wam, co chciałbym w tym roku zrealizować. Tak mniej więcej, ogólnikowo, szczegółowo nie chcę się deklarować, bo wiecie, to różnie bywa. Bo na przykład rzecz, którą planowałem w tamtym roku, na początku roku, prawdopodobnie dopiero będę je realizował w tym roku. Się pokażą. Więc <clears throat> tak bywa czasami. I tak, jak chodzi <clears throat> o zeszły rok. <clears throat> Nie jest źle, bo pod koniec roku do mnie jakby weszły materiały zrobione z marką Team Group, AOC monitory. Szansa jest na coś jeszcze w tym roku, ale na razie nic nie będę mówił, dlatego że szukam. Piszę, jest na etapie teraz właśnie szukania jakichś tam firm, żeby pisać po prostu, nie wiem, do działów marketingu, jeszcze nie wiem, gdzie będę pisał, po prostu będę chciał dużo pisać. Część marek też sprawdzam sobie na Facebooku, na grupach, pytam o odczucia ludzi, co sądzą o tych markach, tak żeby też się zapoznać z opinią i żeby na przykład nie wziąć jakiegoś zasilacza, który jest na czarnej liście, a ja go polecam. Czy coś w tym stylu. Bo nie ma co sobie strzelać w stopę. Więc i tego typu. To jest jedna rzecz. Będę chciał raz w miesiącu, raz na 2 miesiące robić jakiś materiał retro z komputera. Rozkminę. Część będzie na tej maszynce, którą już znacie z mojego kanału, moim komputerze rozkmin. Tylko nie chcę się dokładnie deklarować. Bo na przykład ostatnio wpadłem na pomysł, żeby w tym miesiącu, w lutym, zrobić taki materiał też. Niby prosta sprawa, na godzinkę, półtorej, żeby rozkminić, przygotować komputer. I coś się okazuje, że jednak coś nie tak. Coś się chrzani. Prawdopodobnie za mała liczba pamięci RAMu i ten program nie chce startować. Więc takie inne rzeczy, jeszcze peryferia podogrywać, takie sprawy. Teoretycznie to bym mówię, w godzinkę, półtorej bym ogarnął, bo biorę to, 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 ściągam z internetu, instaluję, spinam, patrzę, działa, odpalam.
Przygotowuję scenariusz i robię odcinek. To był prosty, przyjemny odcinek. Więc i tego typu rzeczy. Chcę się jeszcze pobawić innymi procesorami. Mam fajny pomysł. Na razie oblokowuję. Patrzę, jakie są ceny. I właśnie tu też jest sprawa budżetu. Bo na przykład teraz wam powiem, że w tym miesiącu planowałem już od października ściągać jakieś fajne gadżety z Allegro, z zagranicy. I żeby to był taki techniczny, żeby dużo było takich różnych gadżetów, elektroniki ten miesiąc, żeby taki już był konkretny. Ale jak to życie bywa? Przyszły inne wydatki, inne sprawy do ogarnięcia, do załatwienia. Przyjemne, mniej przyjemniejsze, etc., etc. Więc tak bywa. I jak chodzi o ten rok jeszcze, chcę, żebyście też pod komentarzami pisali jakieś tematy. Jest odcinek, nie wiem, jakiś retro, o jakiejś tam tematyce, czy inny. Piszcie swoje jakieś pomysły na kolejne, zadawajcie pytania, bo chcę też pociągnąć tą serię, taka tam były odcinki zainspirowane waszymi komentarzami. Tak, chcę to robić, myślę, że to też będzie fajne. Jak będę w stanie, to zrobię tego typu odcinek. I bardziej będę chciał tak tutaj ujednolicić. Ten miesiąc jeszcze jest takim luźnym. Tu będzie jakiś podcast, vlog, takie sprawy. W następnych miesiącach to się troszeczkę zmieni. Mam pewien pomysł, ale to muszę sprawdzić, zobaczyć jeszcze. Tu chcę bardziej tak to ujednolicić ten content na tym kanale. Z czasem przejść po prostu na sprawy już takie monitory, gadżety, sprzęty, pomalutku przechodzić. A więc to trzeba czasu. I potrzebuję też waszego wsparcia w postaci subskrypcji, udostępniania tych filmów, chociaż już nie jest źle, bo teraz ostatnio zaczęło ruszać, maleją, zwiększają się te subskrypcje. Nie ma jeszcze maksymalnego jakiegoś tam dużego przyrostu, ale zaczęło to żyć, przynajmniej jakoś to funkcjonować. Pod ostatnim filmem, jak chodzi o monitor, ostatni monitor jest przyjemnie, nawet stosunek liczby łapek w górę w stosunku do dółu jest ok. W stosunku do wyświetleń nie jest to źle. I jak chodzi o wyświetlenie filmów, jeżeli klikniecie, bo to jest jedno, że jak chodzi o wyświetlenia, gdzieś tam proponowane listy wyszukiwań w ogóle, jak się film wyświetla w ten sposób i rzeczywiste obejrzenie, kliknięcie na film to jest między 1/4 i 1/3.
Tego w ten sposób to wygląda. Więc nie jest źle, uważam. Po prostu myślę, że musi być więcej subskrypcji, większego ruchu. Wtedy będzie bardziej proponował. I co jest dla mnie ważne w tym roku, osiągnąć tą weryfikację przez YouTube'a jako partner. Większość już, 75% wymagań spełniam 4, czyli podobna weryfikacja, żadnych jakichś tam ostrzeżeń, nie ostrzeżeń i 1000 subskrypcji już mam. Mam dopiero połowę czasu, wymagają 4000 godzin wyświetleń, więc mam do Was prośbę, udostępniajcie, gdzie pójdzie te filmy, żeby one się zaczęły w kąt nam wyświetlać, mi oglądać te filmy, bo podejrzewam, że wtedy częściej po prostu YouTube będzie je proponował, pokazywał takie typu rzeczy i ten kanał w końcu ma szansę wystartować, ruszyć bardziej. To jest mój taki malutki cel na ten rok. Osiągnąć te 4000 godzin i się w końcu zweryfikować jako partner YouTube'a. Po to, żeby więcej te materiały do większej liczby osób docierały. To tyle. Coś jeszcze z takich ważniejszych rzeczy. Z takich konkretniejszych odcinków, tak jak mówię, nie chcę nic podawać, bo chciałbym się pobawić starymi Intelami, procesorami AMD, pokroju, nie wiem, e8400, czy Xeonami, innymi rzeczami. Jest kilka różnych pomysłów. W najbliższym czasie jeszcze będę chciał też sprawdzić jeden procesor, jak w tym roku się sprawuje procesor, który jest, można powiedzieć, sprzed kilku lat. Tak, możecie go kojarzyć, bo ten komputer, który ja mam teraz obecnie, to jako pierwszy mój procesor w tym komputerze z tą płytą był dostępny, Ryzen. Mój pierwszy, który miałem Ryzena, teraz mam Ryzen 9, wcześniej miałem inny. Ten poprzedni procesor mam cały czas, cały czas go trzymam, chociaż mógłbym go sprzedać, bo on teraz jest praktycznie co najmniej dwa razy prawie warty tyle, co za niego dałem. Tak się ceny klarują, ale trzymam go, mi się to nie opłaca, bo może się przydać do fajnych odcinków i do jeszcze jednego projektu, który będę już czasem zrobić, jak tutaj w swoim wymienię płytę główną na coś lepszego, co da w pełni możliwość mi wykorzystania potencjał tych wszystkich podzespołów, które mam.
Dobra, to na tyle. Napiszcie mi w komentarzu mniej więcej, jaką tematykę byście chcieli, jaki sprzęt dokładnie. Jakie gadżety byście chcieli zrobić komputerowe, bo też szukam jakichś typu klawiatur, myszki i tym podobne rzeczy, czy głośniki komputerowe. Mówię, jest na etapie teraz poszukiwania, bo mi pokazała współpraca z Team Groupem, z firmą AOC, że jednak mały też może. Na razie, cześć, pa, zostawcie łapę, zostawcie tą subskrypcję, żeby mi pomóc. Z tym bardziej, że coś konkretnie już od 5-10 tysięcy subskrypcji będzie mi łatwiej cokolwiek ogarniać dla Was tutaj na kanał i nawet dla mnie będzie łatwiej zdobyć jakąś współpracę, pokazać wyniki. Dobra, koniec marudzenia, na razie, cześć, pa.